Cześć! Po ponad dwóch tygodniach przerwy witam was w kolejnym odcinku serii Hellcraft. Jeżeli przez ten czas seria wam się jeszcze nie znudziła i chcecie, aby kolejne odcinki pojawiały się wkrótce, dajcie mi koniecznie znać o tym w komentarzach oraz najlepiej łapkami w górę. Jeżeli będzie ich więcej, myślę, że jeszcze w tym tygodniu nagram dla was kolejny odcinek. O, mamy tutaj już przepalone mięsko, więc świetnie. No niestety zapas powoli mi się kończy, przez to, że wczoraj na live'ie, tak, był live ze Hellcrafta, za chwilę do tego wrócimy. Wczoraj na live'ie chyba blisko stakiem e, upieczonego mięska wpadłem do lawy, bo mnie Hoglin w taki dosyć niefortunny sposób popchnął. I tak, pojawiały się live streamy właśnie z Hellcrafta, ale oczywiście nie robiliśmy tutaj takich istotnych rzeczy, które koniecznie musiały być robione na odcinkach, więc się o to nie martwcie. Bardziej robiłem rzeczy takie nudne. Szczerze mówiąc, to dobudowałem dom oraz troszeczkę przebudowałem farmę właśnie hoglinów, którą za chwilkę bym, bym chciał wam zaprezentować. Ale w tym celu będę potrzebował no sporej ilości, myślę, czerwonych tych, to są crimson, to, to są chyba szkarłatne, chyba tak. Szkarłatnych grzybków bym troszeczkę potrzebował, więc no do tego też potrzebowałbym odrobinę mączki kostnej. A szczerze mówiąc, wydaje mi się, że nie mam jej zbyt wiele. Prawdę mówiąc, w ogóle jej nie mam. No to nieciekawie, musiałbym sobie to wszystko przerobić tutaj w kompostowniku, co jest chyba troszkę, nie wiem czy dobrym pomysłem. Musiałbym iść w sumie na Soul Sand Valley, który gdzieś tutaj w okolicy się znajduje i tam zdobyć sobie odrobinkę bloków kości. Ale czy dam radę teraz tak na szybko? Zobaczcie, tutaj właśnie Soul Sand Valley. Chyba, tak? Tak, <laughs> bardzo niewielki, bo niewielki, ale faktycznie jest i tam mamy dalszą część tego biomu. Dobra, na szybko sobie polecimy, a ja wam, moi drodzy, opowiem, dlaczego nie było przez ponad dwa tygodnie odcinka i dlaczego tak nagrywanie tego odwlekałem. Była prosta sprawa. O kurde, Blaze. <laughs> Prosta sprawa jest tutaj, jakoś nie mogłem się zabrać za to. Nie oszukujmy się, ale Hellcraft powoli dobiega końca, bo w sumie to, co zaplanowałem tutaj zrobić, no nie zostało mi specjalnie dużo rzeczy do ogarnięcia z tego, co zaplanowałem, bo chcę jeszcze na pewno pokonać Withera. Może jeszcze mm, jakaś mała wyprawa czy coś takiego. No i powoli będziemy jednak się wybierali na walkę ze smokiem. A przypominam, że walka ze smokiem będzie zwieńczeniem tej serii. Albo tego sezonu. Jest szansa, że kiedyś, może nie teraz, ale jak wyjdzie jeden szesnaście czy coś takiego, to spróbujemy znowu się pobawić na Hellcrafcie i zrobimy drugi sezon tej serii. Mam nadzieję, że będziecie na to e, chętni. No jakoś tak faktycznie nie mogłem się zabrać, bo nawet nie miałem specjalnie pomysłu, co mógłbym zrobić. W sumie miałem dokończyć domek i dzisiaj to będzie główny temat tego odcinka, bo go dokończyłem go właśnie na live'ach. Samemu nie mogłem się za to zabrać, nagrać odcinek z samego dokończenia domu, no też taki to wydawał mi się średnio dobry pomysł, więc postanowiłem dokończyć go na live'ach i w istocie tak się stało. Odbyło się, hmm, żeby was nie oszukać, teraz nie jestem pewien, czy dwa czy trzy live'y się odbyły z Hellcrafta, wydaje mi się, że dwa, więc powiedzmy, że faktycznie dwa live'y były z Hellcrafta, na którym troszeczkę sobie pograliśmy. Na pierwszym pamiętam, że delikatnie ogarnęliśmy tam chyba domek, a może i nie, <laughs> nawet nie pamiętam, tak, tak, na pewno delikatnie ogarnęliśmy sobie domek i przerobiłem farmę sobie hoglinów, którą za chwilkę wam zaprezentuję. No i wczoraj odbył się live kolejny, na którym to już z grubej rury dokończyliśmy domek, przynajmniej z zewnątrz i powiem wam szczerze, wyszedł on dziwnie, ale mi się podoba. Autentycznie uważam, że ten domek mi wyszedł. Rzadko jestem zadowolony z jakichś domków, które ja buduję sobie w Minecraft, zawsze mi się one nie podobają, zawsze coś tam bym zmienił, zwłaszcza po czasie. A tutaj jestem faktycznie zadowolony z tego efektu końcowego, no i nie powiem, mam nadzieję, że wam też się spodoba. No i właśnie, podejrzewam, że tutaj reakcje będą skrajnie różne. Części osób się domek bardzo spodoba, część uzna to za paskudztwo. Więc jak tylko zobaczycie, prosimy was o napisanie szczerze, szczerze w komentarzu, co sądzicie o tym domku, co wy byście inaczej zrobili, co byście zrobili lepiej, co wam się nie podoba, co wam się podoba i tak dalej. Być może jeszcze ten domek jakoś fajnie ulepszę. Yy, więc tak, to jest takie troszeczkę, nie będę ukrywał, to budowanie domku to jest wydłużanie serii, bo wiecie, że doskonale już dawno mógłbym e, tego smoka iść pokonać, ale nie chcę jeszcze tego robić. Seria fajnie się ogląda, wy też ją chyba lubicie e, oglądać, więc troszeczkę sobie tutaj jeszcze popodróżujemy, ale przyjdzie taki moment, pewnie za jakieś cztery, może pięć odcinków, że będziemy na tego smoka iść, a będzie to oznaczało właśnie koniec tej serii. No chyba że na siłę będziemy ją troszeczkę, dobra, inaczej, na siłę to jest bardzo złe słowo. Będziemy próbowali ją jakoś inaczej reanimować, to też złe słowo. Po prostu będziemy próbowali dalej tutaj grać i może jakieś projekty, challenge i tak dalej realizować. Oczywiście wszystko w Netherze. Jeżeli macie w ogóle jakieś pomysły na przedłużenie tej serii, koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. Szczerze mówiąc, ja w ogóle nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Znaczy mniej więcej wiem, ale nie wiem, jak dotrzeć do tej mojej śmiesznej małej bazy. To czasem nie było tutaj przejście. Czekajcie, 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 czekajcie. Chwila, moment. Zaraz na szybko sobie tutaj to ogarnę. Jeśli mnie pamięć nie myli, powinienem gdzieś tutaj mieć albo tunel, albo nie. Oznacza to, że nie, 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 nie tutaj. Kurczę, to czasem nie będzie w tym kierunku? Możliwe, możliwe, zaraz się przekonamy. Tak, to chyba będzie tutaj. Zaraz, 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 gdzie my jesteśmy? Daj mi się tu Minecraft zorientować mniej więcej w terenie. Czekajcie, przeżyję? Bez problemu. Myślałem, że postawię pod sobą netherrack. Trochę bym sobie ograniczył obrażenia, ale nie było tak źle. Tędy? O ja pierniczę. Czekajcie, czekajcie, nie. Myślałem, że to są Postawione przeze mnie bloki, <laughs> mniej więcej mógłbym wiedzieć, gdzie jestem, cholera! Cholerny Enderman. O nie, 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 czekajcie, co robić, co robić, co robić, bo mnie tam Enderman goni, co? <laughs> Spadł. Gdzie jest jedzonko? Szybko stejki, stejki, pork chopy, żryj, żryj to, żryj! Sobie jakby co koordynaty od razu zapiszę, w razie jakbym miał zginąć. Uff, chyba przeżyliśmy. O, kurde, dobra, już wiem, gdzie jesteśmy. To, co właśnie widzieliście, to jest nasz domek, ale do niego przejdziemy za chwilkę. Przynajmniej dzięki temu już jestem w stanie zorientować się, w którym miejscu, w którym kierunku iść. Ja pierdzielę, zapamiętał mnie, skurczybyk, żeby wrócić do naszej bazy tymczasowej. Cholerka, to tędy, tak? Jakoś by szło, czy też nie? Ja pierdzielę, cholerny Enderman, spadaj, ja cię nie lubię, ty też mnie nie lubisz. My się nie lubimy, nie jesteśmy przyjaciółmi. Spadaj. Uuu, kurde. Shit, muszę szybko sobie pork chopa zaraz wrąbać. Dam radę? Dam radę, hapsy mi się zregenerują. Ty, autentycznie się zgubiłem. <laughs> To ja idę w stronę właśnie tego domku, w którym sobie mieszkam. O, no nie, kurde, on tu jest. <laughs> Chwila, moment, dobra, to musi być... A, musiałem to przeżyć i przeżyłem. Spadaj, spadaj, to jest mój domek. Dobra, za chwilkę wszystko wam tutaj w całej okazałości zaprezentuję. Tylko tego szkodnika wielkiego, czarnego na trzy kratki się pozbędę, bo on mnie tutaj... Gdzie ty jesteś, złodziej? Bo on miał chyba kawałek nylium w łapie. Albo mi się wydawało. Co, speniał? Speniał. Dobra, tak się prezentuje ten domek. No chciałem wam go troszeczkę później zaprezentować, no ale... No <laughs> jest, dobra. Nie ma go. Chciałem go troszeczkę wam później go zaprezentować, no ale akurat tak wyszło, że troszeczkę wcześniej tutaj go zobaczycie. I tak się on prezentuje. Dobra, troszeczkę za wysoko chyba nawet tutaj poszedłem. Proszę bardzo, to jest oto moja taka pseudo-willa, ale myślę, że jeżeli chodzi na ograniczenia materiałowe, jakie tutaj mam, wyszło całkiem spoko. Od razu mówię, wkrótce ja się pozbędę tutaj tej wyokorowanej e, części, to zostanie, ale to nie, to jest paskudne. Kompletnie mi się to nie podoba i na pewno tego tutaj nie będę miał. Tutaj powstanie barierka, bo tu jest taki mój balkonik. Tutaj jak widzicie jest takie pomieszczonko, powiedzmy te płotki mają imitować jakby szkło, coś takiego, tarasik. I tu będzie taka newralgiczna część naszego domu, najważniejsza, czyli będziemy mieli tutaj blok kotwicy. Strasznie gestykuluję, prawdopodobnie połowa widzów teraz już się na mnie obraziła <laughs> za nadmierną gestykulację. Pozwólcie też, że zaprezentuję wam ten domek z drugiej strony. Ja jeszcze sporo pracy muszę w niego włożyć. Zrobimy tutaj jakiś mały, mały magazyn, może też zrobimy sobie mały magazyn. No o magazynie też nie można zapomnieć. <laughs> Nie, tak żarcik oczywiście. Powstaną tam różne pomieszczonka, myślę właśnie przede wszystkim najważniejsze to jest pomieszczonko z blokiem kotwicy. O, tutaj widzicie lepiej mniej więcej jak się ten domek prezentuje. No moim zdaniem naprawdę wyszedł spoko, zwłaszcza dach. Te wzorki, które widzicie tutaj kolorystyczne, idealnie się uzupełniają z każdej strony. Za chwilkę wam wszystko wytłumaczę, co tu się moim zdaniem dobrze prezentuje. Ta część niebieska, jak widzicie, to jest taka jakby wieżyczka, idealnie na rogach. Tutaj mamy wzorki, zobaczcie.
Tutaj mamy różne wzorki i te wzorki tutaj, które mamy przy tym okienku, one się kończą na tej wysokości. I tutaj, zobaczcie, mniej więcej jak się kończy na tej wysokości ten wzorek, zaczyna się kolejny. Jest jedna kratka przerwy i to się prezentuje idealnie. A jak na przykład dopiero gdzieś tutaj zaczął ten wzorek, no to to już by kompletnie źle się prezentowało. Podobnie myślę, że źle by się prezentowało, gdybym wzorek zaczął wcześniej. A tutaj takie idealnie wymienione. Wzorek mamy po jednej stronie, kończy się i zaczyna wyżej e, z drugiej. Świetne. Tak samo zobaczcie, na tej e, części środkowej pomiędzy dwoma wzorkami zaczyna się tutaj nasza góra tego wyjścia, tego tutaj daszku. No wszystko jest idealnie przemyślane. Nie no, żartuję. Oczywiście to wszystko wyszło przypadkiem, co nie zmienia faktu, że i tak to prezentuje się naprawdę, myślę, nie najgorzej. E, wejdźmy sobie do środka, bo oczywiście ja tego jeszcze w ogóle nie umeblowałem. W sumie jak kogoś to będę chciał umeblować, nawet nie wiem. No pewnie zrobię takie swoje tutaj stacje robocze i tak dalej. Gdzieś u góry na pięterku ogniska postawię, żeby móc sobie tam piec jedzonko. Na dole będziemy mieli gdzieś tutaj prawdopodobnie schodkami zejście do takiego mini na dole portu i w tym porcie będę oczywiście trzymał Stridera. E, tak to wygląda. Tutaj mamy oczywiście jako okna takie śmieszne e, trapdory, ale prezentuje się to dobrze nawet i spełnia przede wszystkim swoją funkcję. Natomiast wyżej już trapdorów nie mamy. Mamy tutaj różne śmieszne okienka zrobione oczywiście ze schodków. To, co tutaj widzicie, no to są naturalnie schodki w różnej orientacji odwrócone. I tutaj na dobrą sprawę mamy pół bloku przestrzeni i tu przy drugim schodku też pół bloku, więc na dobrą sprawę Ghast nie powinien mnie stąd zauważyć i tym bardziej nie powinien mnie tutaj atakować. Więc z technicznego punktu widzenia jestem tutaj dalej bezpieczny, przynajmniej mam taką nadzieję. Tak jak już mówiłem, postawię sobie blok kotwicy i jak umrę właśnie tutaj będę się mógł odradzać. No i zobaczcie na ten dach, sufit w sumie. Z tej strony naprawdę też się to nieźle prezentuje i ma tutaj to swój potencjał. W ogóle wiecie co, chyba żeby to miało jakiś sens, to ja sobie będę piekł jedzonko tutaj na tym, na balkonie, no bo dziwne by to było, żebym piekł sobie żarełko w środku, yy, w środku tutaj domku, nie? <laughs> To byłoby dziwne. Czekajcie, jak zrobię coś takiego, to jest źle. Jak zrobię coś w ten deseń, chwila, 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 moment, bo do tego mi się oczywiście, yy, nieźle, nieźle, do tego mi się płotki yy, przyczepią i właśnie o ten efekt w tym miejscu mi naturalnie chodzi. Proszę bardzo. Nieźle. Jak się to prezentuje od zewnątrz? No taka półeczka tutaj powstała. Znośnie. Znośnie. To wiecie co? Jak ja już tutaj jestem, to sobie gdzieś postawię crafting, tylko nie wiem gdzie. Tutaj może... A czemu by nie? Coś takiego zróbmy. No nie ma rewelacji, nie oszukujmy się, ale w sumie, ej, to nie wygląda tak tragicznie. W sumie rewelacyjnie niestety też nie. <laughs> Doróbmy sobie odrobinkę więcej tego, chociaż... Dobra, niech będzie tak i tak. I tutaj mamy e, nasze nie furtki, tylko płotki. Mam też ostatnie dwa pork chopy, widzicie? Bieda, <laughs> niestety straszna bieda się no tutaj zrobiła i głód się zapowiada, no ale cóż, może nie będzie aż tak tragicznie.
Pójdźmy jakoś w tym kierunku. Dobra, to nie wygląda dobrze. Tak jak tutaj na rogu jest ok, tak już tutaj nie za bardzo. I czekajcie, tak, w tym miejscu idealnie. Tylko że mi nie wystarczy tych płotków niestety. Ciach, ciach, ciach. A mo? Nie, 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 zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie wystarczy. Pyk, pyk, pyk. To sobie na szybko dorobię. Czego mi brakuje? Oczywiście patyków. To dobrze, wolałbym, żeby mi brakowało patyków niż desek. Bo ja sobie tutaj patyki dorobię i kolejne dziewięć sztuk yy, płotków. Prosty balkonik, jak najbardziej. I myślę, że całkiem sympatycznie się prezentuje, tylko to muszę zamienić i dać tutaj. Tak, trzy, trzy, potem dwa, dwa, jeden. No i proszę bardzo. Prosto, prosto, ładnie. No nie mnie oceniać, chociaż mi nawet się podoba. Chociaż też z drugiej strony, tu gdzie widzicie te okorowane części, będę chciał troszeczkę dodać guzików. Guziki do, dają niesamowitego, pięknego efektu i no, co by nie mówić, troszeczkę wypuklają całość. Dzięki temu się to prezentuje naprawdę pięknie. E, wiecie co, tutaj może dam sobie coś takiego. Nie wiem, czy to dobry pomysł. E, paskudne, fuj. Gdzieś chciałem, gdzieś cholera chciałem dać sobie jeszcze tutaj płotki, tylko że nie będę ukrywał, <laughs> nie pamiętam gdzie. Gdzieś miały być one dostawione i to na pewno nie miało być tutaj. Gdzieś tutaj na pięterku. Nie, chyba tutaj miało być, wiecie? Ale nie jestem pewien. Nie jestem pewien, możliwe, możliwe. Nie wiem, na live wpadłem na ten pomysł, ale jakoś nie, nie zdążyłem zrealizować tego. No i mniej więcej w ten sposób domek się prezentuje. I teraz prosimy was naprawdę, ludziska, o szczere. Szczere, szczere opinie. Co o tym sądzicie? Nie mówię o wewnątrz, bo tam jak widzicie nie jest to skończone, ale o zewnątrz. Czy jeżeli chodzi o warunki, jakie mamy w Netherze i dostępne materiały, czy to według was wygląda całkiem ok? Czy można było to zrobić dużo lepiej? Lepiej? Czy jest naprawdę dobrze? Jestem mega szczerze ciekaw waszych opinii, więc komentarze są wasze. E, oczywiście mm, ocenianie filmu też, no ale to już wiecie, już nawet mi się nie chce gadać o tych łapkach w górę, no bo pięćdziesiąt milionów razy na odcinek trzeba to gadać, bo ludzie nie zostawiają. Ja wiem, że ludzi to wkurza, te gadanie o łapkach. Ja powiem wam więcej, <laughs> mnie też to wkurza. Ja też się z tym czasem dziwnie czuję, że tak nawijam jak... Yy... O kurczę, wyleciało mi to z głowy. Terkoczę jak... Mm... Taka maszynka, co się nakręca i nie pozytywka, to nie jest pozytywka, to jest... E, leterynka, terynka, narynka, te, te, tekarynka. Nie pamiętam. Beatka, jak to się nazywało? Katarynka, o, dokładnie. <laughs> Jak Katarynka. Nawijam cały czas i to też, ludziska, uwierzcie mi, że nie jest najbardziej komfortowe. No ale cóż, gdyby to nie działało, ale to działa. Jak nie mówi się o łapkach, jest ich dziesięć, jedenaście, dwanaście tysięcy. Jak się mówi, bywa osiemnaście, dwadzieścia, <laughs> nawet trzydzieści tysięcy. Więc widzicie, że jest to zło konieczne. Jak już tutaj jestem, To chciałbym oczywiście sobie delikatnie nafarmić e, tych tutaj grzybków, bo pokazałbym wam, jak działa hodowla hoglinów, którą delikatnie przerobiłem. Ale naturalnie w tym celu, no <laughs> muszę tego sobie troszeczkę nafarmić, więc nie będę was tutaj zanudzał. I jak zbiorę, nie wiem, z pół staka, no to się zobaczymy. Oh shit! <laughs> Kurde, hoglin dostał. Okej, ja dostałem, znaczy dostałem, zebrałem aż czterdzieści sztuk, jak widzicie. czterdzieści sztuk grzybków i to mi wystarczy na jakiś czas. Zdech, no i fajnie. Dobra, też tutaj jeden hoglin się na mnie czai, ale coś nie chce mnie zaatakować, co mnie oczywiście za bardzo nie martwi, wręcz przeciwnie, nawet mnie to cieszy. I jak tutaj mam już dorosłego osobnika, to wiecie co, ja sobie go kliknę. Kliknąłem, tego też kliknę i one mi się zapiszą w tej chwili, bo jak już są kliknięte, no to one tu zostają i to jest świetne, ponieważ zobaczcie, oto cała mm, tak jakby mechanika działania tego, chociaż mechaniką to to zbyt ciężko nazwać, ale tutaj sobie schodzimy, zobaczcie, i mamy tutaj takie miejsce. Miejsce, w którym możemy sobie otworzyć i w sumie nawet potrzebuję to otworzyć, żeby tutaj mi się rozmnażały małe hogliny. W sumie duże hogliny się rozmnażały, a małe się tworzyły, o, dokładnie. Chyba mam włączone w ogóle cząsteczki, tak, nie wiedzieć czemu. Okej, i za chwilkę też te maluchy będą tutaj spadały. Ja mam tutaj z-, y, postawione te trapdory, one powinny być domyślnie, e, zestawione, ponieważ są one tutaj postawione ze względu na to, aby mieć więcej tych dorosłych osobników do rozmnażania i sobie je po prostu, jak rozmnażałem, to zostawiałem tam, żeby one dorosły. Dopiero później, wiecie, jak jest mm, sporo dorosłych, no to wtedy idzie tam jakaś fajna ilość w dół. No i właśnie o to chodzi, zobaczcie, tutaj mam trapdory, sobie je pozwolę tutaj wszystkie, e, roztentegować. Oczywiście duże hogliny tędy nie wpadną i to jest genialne. Tutaj kombinowałem sobie na live, jakby móc to zrobić i chciałem początkowo zrobić spychanie do jednej dziury przy pomocy lawy, bo wiecie, że lawa od jeden szesnaście ma możliwość spychania bytów, chociażby właśnie netherowych mobów. Ale ktoś na live mi uświadomił, że przecież hogliny palą się w lawie. Ja takie, aha, ups. <laughs> I ktoś jeszcze inny, w sumie to kilku ktośów na live'ie, mi niesamowity, prosty pomysł podpowiedziało, że przecież hogliny boją się niebieskich grzybów, więc ja mogę je sobie do jednego rogu właśnie wpędzać poprzez spychanie tymi niebieskimi grzybkami. Jak będziecie robili coś takiego u siebie, koniecznie zwróćcie uwagę na to, aby te grzyby były w odpowiedniej odległości od dużych hoglinów, bo jak są w pobliżu, no to, e, hogliny nie chcą się rozmnażać. Zobaczę, czy jeszcze będę w stanie tutaj, e, jakieś hogliny rozmnożyć. No pewnie. Jeden, jeszcze, jeszcze jeden. Dobra, powinno być ok. I zobaczymy, czy te dwa tutaj moby spadną. Ja tutaj wam, e, umożliwię lepsze widzenie tego. Ciach, ciach, ciach. Coś się dzieje? Chyba, chyba się coś tam tworzy. <laughs> I to dosłownie. Spadł mały, on się boi grzybków, zobaczcie. Wpada tutaj, tych grzybków też się boi. I lecią, lecią, tak lecią. Lecą do dziury. Wszystkie powpadały? Chyba jeszcze nie, ale ten prędzej czy później wpadnie, bo zobaczcie, panikuje. Panikuje od tych grzybów. I kwestią kilku sekund jest to, aż znajdzie się w dziurze. Wszystkie trafiają. Wszystkie. O, jedny bym zaraz zginął. Tutaj, żeby być bezpieczniejszym, sobie na razie te trapdory zatenteguję. Gdybym miał tutaj redstone, oczywiście bym sobie zrobił to automatyczne. W sumie gdybym miał redstone i dostęp do normalnego świata, to bym w taki sposób żarcia nie pozyskiwał. No.
I zobaczcie, mam tutaj tylko no, mało serduszek i nie mam nic sensownego do jedzenia, ale zobaczcie, to jest też genialne. Na środku z dwóch stron mamy postawione do góry trapdory. Jeden trapdoor, drugi trapdoor, przez co jest jakaś tutaj grubość bloku. Kratkę wyżej mamy dookoła też trapdory, dzięki czemu małe hogliny nie są w stanie spaść niżej. I kiedy te małe hogliny sobie dojrzeją, to ja sobie po prostu tutaj przychodzę i je w ten sposób zabijam. <laughs> Proste i genialne. I o to chodzi. Świetna, prosta farma jedzenia. No nie jest to zbyt automatyczne, ale wydaje mi się, że to jest chyba jedna z najlepszych, jaką byłem w stanie zrobić. Oczywiście same małe mi zostały, co? Tak, zdecydowanie. O kurczę. Czasem faktycznie, dobra, tego nie przewidziałem, że może się zdarzyć, iż e, hoglin tu wpadnie. Nawet jak wpadnie, to i tak nic, bo tutaj on będzie dorosły, po prostu utknie, jak go będę chciał zabić, albo ucieknie. E, Ale to dlatego, że ja otwierałem tutaj ten e, trapdoor. Gdybym go nie otwierał, to oczywiście nie byłoby takiego problemu. Szkoda, że nie mam tutaj trapdora, to bym sobie robił tutaj zejście po ten exp i tak dalej. Wskoczy? Nie wskoczy. Może tutaj wskoczy, ja wtedy go zamknę. Czekajcie. Mamy tu więcej? O kurde, dobra. Tego nie przewidziałem. Okej, przyznaję się bez bicia. Przyznaję się, moi drodzy, bez bicia, że nie przewidziałem jednej prostej rzeczy w tym miejscu. Mianowicie tego, że będę musiał zrobić tu chyba jakieś hoppery. No dobra, to te małe tutaj będą, aż trzy ich są, no to trochę szkoda aż trzech stracić. Musiałbym to zrobić w taki sposób, że tutaj daję oczywiście sobie trapdoor. I poczekać, aż one tu przyjdą. Jak wezmę grzybka, przyjdą tutaj? No. Grzeczne świniaczki, grzeczne. Więcej, ja tutaj potwieram wam. Chodźcie tutaj. Chyba że ja inaczej jeszcze to zrobię. Czy, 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 czy. One tu wskoczą, a ja wtedy zamknę ten trapdoor. Albo jeszcze inaczej. Cholera, ten mały uciekł. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ja muszę to zrobić jakoś sensowniej z głową. O, o, i tutaj zamknąć. Dobra, one dorosną sobie tutaj na spokojnie. Ja wtedy sobie je zabiję. No szkoda mięcha. Widzicie, ile jeden hoglin daje. A dobra, tam jeden mały utknął. No bywa, dobra, strata konieczna. Muszę to jakoś jeszcze bardziej przemyśleć, ale ogólnie jest dobra podstawa, żeby to wszystko śmigało jak należy. I to mi się mega podoba i myślę, że wam też mogłoby się spodobać i kiedyś przydać, jak będziecie sobie robili taki survival w Netherze. My stąd oczywiście sobie wychodzimy i będę musiał za chwilkę wykraftować jeszcze jeden blok kotwicy, bo kamiennymi narzędziami ja go nie podniosę, tego co ja tutaj mam. A potrzebuję jeden oczywiście w mojej, yy, w mojej nowej bazie, czyli w moim domku. Pyk, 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 tutaj sobie od razu upiekę pork chopy. I patrzę, czy mam gdzieś tutaj glowstone. Mam trzy sztuki. Idealnie, idealnie, żeby wykraftować. Potrzebuję też odrobinę, żeby zasilić. Więc dobra, czy mam gdzieś tutaj w pobliżu glowstone? No, ja bym nie miał. Pewnie, że mam. Tak co najmniej ze cztery sztuki by się przydały i będzie naprawdę w porządku.
Nie mam niestety na żadnym narzędziu Silk Toucha, więc byle jak to będę niszczył, byle po prostu było rozwalone. Ciach, ciach, ciach. No i gitarka. W ogóle jeżeli ludziska do tego momentu dotrwaliście, napiszcie w komentarzu słowo grzyb. Znowu. Już kiedyś był y, grzyb jako słowo klucz, dzisiaj powtórzymy to. Będzie może sporo komentarzy. Dzięki ludziska wielkie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj sobie podskoczymy. trzydzieści cztery sztuki, tak? Z tego mam osiem glowstone'a. Jest gitarka. No i świetnie. Tutaj będę miał taki zapasowy swój, yy, swoją kotwicę. Przy okazji zrobię jeszcze jeden tutaj taki ten. I podnoszę jedzonko. Chyba że już podniosłem. Podniosłem, dobra. To się nażrę i lecimy do domku. Jakby ktoś nie wiedział, w którym kierunku jest domek, no to tędy musimy się kierować. I tutaj przez taki pseudomostek. Może kiedyś zrobię coś tutaj porządniejszego, chociaż szczerze mówiąc to wątpię. Yy, też często się mnie ludziska pytacie w ogóle, kiedy udostępnię wam save. I przyznam wam szczerze, przy kamerze, <laughs> że na pewno dostaniecie pod koniec serii. Czyli jak będziemy kończyli yy, serię właśnie po pokonaniu smoka, dostaniecie ten save do pobrania sobie, będziecie mogli przetestować, jak tu się grało, jak ja tutaj wszystko zdobywałem, jak zbudowałem ten domek, wszystko, wszystko. Wcześniej raczej nie ma sensu, no bo mówię, ta seria nie będzie trwała zbyt długo. W ogóle tu drzwi muszę zrobić, nie? <laughs> No przydałoby się. Myślę, że drzwi nie byłyby tutaj takim złym pomysłem. Pyk, pyk, pyk i tutaj. Tutaj blok kotwicy myślę, że będzie bardzo fajnie działał. Ładnie nam oświetla teren. Jest gitara. No dobra, ja tu mam oczywiście skrzynkę, w której znajduje się niewielka, bo niewielka, ale jednak pewna ilość drewienka. Dokładnie. No właśnie, jakie, jakie drzwi chcę tutaj zrobić? Niebieskie czy czerwone? Czerwone czy niebieskie? Czerwone. Myślę, że czerwone tu się bardzo dobrze spiszą, ponieważ będzie mały kontrast. Tu jest niebieskie, tu jest niebieskie, tu obramówka niebieska. No to chociaż niech drzwi będą czerwone. W ogóle czekajcie, to będzie dobrze wyglądało, jak ja odwrócę to w ten sposób. No... Średnio, średnio. <laughs> Średnio to wygląda, będę musiał coś innego pokombinować. Dobra, tutaj mamy drzwi nasze. Crimson Door, proszę bardzo. Tu jeszcze nie mamy zawiasów. Niedługo, znaczy niedługo. Już są dodane one w snapshocie, ale ja gram cały czas na szesnaście, bo jest w miarę stabilne. Kurde, no jak na warunki netherowe, myślę, że domek całkiem, <laughs> całkiem, całkiem. No nie mogę narzekać. Co, znowu mnie chce bić Enderman? Nie. No, moi drodzy, przypominam jeszcze raz wasze szczere opinie w komentarzach, co sądzicie o tym domku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W końcu, w końcu pojawi się Hellcraft i myślę, że w tym tygodniu pojawi się jeszcze jeden odcinek taki bardziej przygodowy, w klimacie tej serii. Moi drodzy, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!